Panteon Górnośląski obchodził pierwszą rocznicę w formie upamiętnienia kolejnych osób wprowadzanych do Panteonu Górnośląskiego w poczet osób zasłużonych. Tymi osobami są dzisiaj osoby związane ze środowiskiem architektów oraz szeroko pojętym środowiskiem kultury Górnego Śląska ostatnich 100 lat.
Rewolucyjna 1939, pana Wojciecha Fodale, z członka zarządu Stowarzyszenia Architektów.
Mamy tych osób 39. Zapraszamy na naszą wystawę stałą, gdzie Państwo możecie się zapoznać z tymi biogramami naszych zasłużonych postaci.
Parę słów po śląsku.
Biografia jest cała statku, to już opisane nasza.
Z przyjemnością dzisiaj biorę udział w tym spotkaniu. Jest okazja przywrócenia pamięci wielu osób, o których być może już wiele osób także zdążyło zapomnieć, pomimo tego, że wkład tych osób jest absolutnie wyjątkowy, jak chodzi tutaj o obraz, krajobraz, o historię, o tradycję ziemi śląskiej. I dlatego wydaje mi się, że organizatorom należy się tutaj jakieś uznanie za taką właśnie inicjatywę. Mnie jako architekta urbanisty szczególnie cieszą te przypomnienia osób, które kształtują krajobraz, który znamy z życia codziennego, z chodzenia po ulicach Katowic i innych miast naszej aglomeracji. Przypomnienie sobie osób, które już być może od wielu lat nie żyją, ale kształtowały podstawowe pojęcia dla architektury, urbanistyki, dla tego rozumienia przestrzeni, wydaje mi się absolutnie kluczowe, jeżeli myślimy o tym, że jakiś związek międzypokoleniowy ma znaczenie, jeżeli myślimy o tym, że tradycja może posłużyć do budowania przyszłości, jeżeli myślimy o tym, że nasze myślenie o przyszłości musi być w jakiś sposób zakorzenione także w przeszłości.
No wiesz, na pewno się cieszę, że taka osoba jak Andrzej, który tyle zrobił dla Śląska, powinien tu być, tu jest jego miejsce. Mimo że stąd się tutaj nie urodził, stąd nie był, ale całe życie i całe swoje serce zostawił na Śląsku i jest dumny, że mógł się nazywać Ślązakiem i że tu jest.
No, uroczystość bardzo piękna. No, bezwzględnie powinniśmy dbać o to, żeby upamiętniać, wydobywać, nie pozwolić zaprzepaścić pamięci o naszych przodkach. No, z wielu względów oczywiście. No, to ma charakter taki bardzo propolski, łączności Śląska Cieszyńskiego z Polską, co nie zawsze też było takie oczywiste. No, dla mojej mamy, czyli jednej z tych bohaterek, to była walka o ruch ludowy, czyli o prawa ludzi. To była kurierka Wincentego Witosa, więc cała działalność ruchu ludowego jakby była życiem mojej mamy i zresztą mojego ojca też. Także to są bardzo takie wartości, uważam, uniwersalne i nam bliskie.
Zbiór Panteonu Górnośląskiego, zbiór osób zasłużonych to zbiór otwarty i taką tradycją Panteonu będzie wprowadzanie corocznie kolejnych osób do Panteonu Górnośląskiego. Polecam wszystkim Państwu spojrzenie na naszą stronę, tam jest bardzo precyzyjny regulamin Panteonu zatwierdzony przez wszystkich organizatorów Panteonu Górnośląskiego, czyli Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego, Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, Archidiecezję Katowicką i Miasto Katowice. Regulamin, z którego wynika, że osoba zasłużona jest wprowadzana przez promotora, następnie musi zyskać poparcie dwóch lub jednej co najmniej instytucji publicznej i wtedy Rada Programowa Panteonu Górnośląskiego przystępuje do procedowania, to znaczy określa, czy ta osoba zasługuje na włączenie do Panteonu, czy nie, i po takiej wstępnej opinii Rady przystępujemy do badań historycznych i sporządzamy biogram naukowy, recenzowany oczywiście przez samodzielnych pracowników nauki. Po tym procesie osoba może być włączona do Panteonu Górnośląskiego.
Mama nas przyjeżdżała rodzić, nie? Brata.
Za jego zasługi, za jego pracę, poświęcenie. Jest w Panteonie, z czego się cieszymy bardzo jako rodzina. A Maryś był tak kochanym pod każdym względem synem, człowiekiem, dzieckiem, że się nie da opowiedzieć. Był radością. Wybitnie i zdolny, i pracowity, i spokojny, i skromny do bólu. Cudownym dzieckiem, cudownym. Jego życie, jego praca, jego trud tu go doprowadziły, jego poświęcenie.
Cieszę się, że ksiądz Robota został wprowadzony do Panteonu. Walczyliśmy o to trochę, ale udało się.
Wśród osób zasłużonych Panteonu Górnośląskiego są osoby związane z kulturą chrześcijańską, szeroko pojętą, są katolicy, są ewangelicy, ale są też osoby niewierzące. Są osoby, które się deklarowały jako agnostycy i te też są wprowadzane do Panteonu. Nam nie chodzi o to, żeby zrobić pewien zbiór związany z pewną typologią kulturową, natomiast chodzi nam o to, żeby pokazać te osoby, które najbardziej zasłużyły się dla Górnego Śląska, ale również spełniają warunki konkretnych ustaw obowiązujących w naszym państwie w stosunku do pokazywania zasług osób zasłużonych.
Jest również osobą, która zapragniona takiej galerii przywary, wątpliwości, cechy charakteru.
Wydaje się, że każda inicjatywa, która zmierza w kierunku budowania tej tożsamości śląskiej opartej na budowaniu polskiego Śląska, jest czymś niezwykle istotnym, znaczącym i powinna być bardzo mocno wspierana przez niemalże wszystkich, którym na sercu leży nie tylko kwestia tego bieżącego kreowania rzeczywistości gospodarczego czy społecznego, ale każdego, kto rozumie, jaką rolę dla budowania tożsamości właśnie pielęgnowanie przeszłości ma sięganie do tej myśli, która budowała właściwie tę tożsamość poprzez ludzi, którzy wpisywali się w dzieje tej ziemi. To
Równolegle o godzinie 12 ruszył piknik rodzinny na placu przed Panteonem.
W drugim dniu świętowania zaprosiliśmy zespół Śląsk, który w tym roku obchodzi 70. rocznicę powstania, do obchodów z nami wspólnie pierwszej rocznicy istnienia. I zespół Śląsk dał nam oprawę muzyczną mszy świętej oraz wykonał przepiękny koncert pieśni patriotycznych po mszy świętej, która się odbyła w Katedrze Śląskiej.
Chcemy dziękować za roczne istnienie Panteonu i wyrażamy radość, że różne środowiska zgłaszają swoich kandydatów do upamiętnienia w Panteonie. Właśnie wczoraj, jak mnie informował obecny tu dyrektor tej instytucji, z różnych środowisk zgłoszono aż 39 nowych postaci do włączenia w zbiory Panteonu. I tak tworzy się kolejny tom leksykonu, kolejny tom niezwykłych żywotów, biogramów i życiorysów. Drodzy bracia i siostry, w tym kontekście ja mam odwagę zgłosić dziś postać 40., która niedawno odeszła do wieczności, a w miniony czwartek mogliśmy ją pożegnać w Bazylice w Panewnikach. Tam właśnie ofiarą Jezusa Chrystusa i naszą dziękowaliśmy Bogu za życie i pracę pani doktor Jolanty Wadowskiej-Król, za jej posługę i czyny, które wraz z nią poszły przed Boży tron. Było ich wiele, była pediatrą, dlatego tych dobrych czynów było wiele, a jeden, trwający latami, jest wspominany najczęściej. I za ten czyn otrzymała niedawno na naszym uniwersytecie doktorat honoris causa. To ona, jako lekarz pediatra w latach 1974-81 najpierw zdiagnozowała ołowicę, a potem ratowała przed zachorowaniem lub śmiercią tysiące dzieci, Mieszkających w pobliżu Huty Metali Nieżelaznych Szopienice w Katowicach. W imię najwyższych wartości oraz swojej lekarskiej przysięgi stanęła samotnie naprzeciw całej machiny partyjnej i państwowej. Poprzez swoje obywatelskie działanie, osobistą odwagę i poświęcenie pokazała nam wszystkim, jak wiele może osiągnąć człowiek działający nawet samotnie w dobrej sprawie. Oczywiście tę swoją postawę i działanie opłaciła ofiarą, bo zablokowano jej na Uniwersytecie Medycznym karierę naukową. Ale dzięki jej działaniom około 2000 dzieci wyjechało do sanatoriów. Wyburzono dwie ulice familoków położonych w bezpośrednim sąsiedztwie huty oraz domy przy innych ulicach w jej pobliżu. Wywieziono 200 tysięcy ton skażonej ziemi. Towarzyszono poszkodowanym osobom przez dziesięciolecia. Drodzy bracia i siostry, wrócę do jednej myśli z laudacji wygłoszonej, kiedy pani doktor Król otrzymywała doktorat honoris causa. Jak wiele może osiągnąć człowiek działający nawet samotnie w dobrej sprawie. Działała samotnie, ale samotna nie była. Stała za nią autonomiczna instytucja, sumienie, sumienie człowieka i lekarza, rodzina. Ostatecznie wspierał ją Bóg. Bracia i siostry, nie możemy pozwolić, aby postać i działalność pani doktor Jolanty uległy zapomnieniu. Jej żywot, pisany pracą, cierpieniem, proegzystencją, życiem dla innych, nie może ulec zapomnieniu. Jej postać, jak i inne wczoraj przyjęte do Panteonu, stają się prezentem otwierającym nowy rok istnienia tej instytucji kultury, służącej przekazywaniu wartości poprzez spotkanie z wartościowymi osobami, ukazującymi, jak wiele może osiągnąć człowiek działający nawet samotnie w dobrej sprawie.
Powraca po tamtej stronie.
Zajmować. Państwo, serdecznie Państwa witam w Panteonie Górnośląskim. Panteon Górnośląski, tak jak już była mowa, ma pierwszą rocznicę urodzin, Państwo 70. W związku z tym wspólnie razem cieszymy się z tych naszych obchodów.
Na wielokulturowym Śląsku żyli razem katolicy, protestanci i wyznawcy judaizmu. Polacy, Niemcy, Żydzi. Nikogo z nich nie zabraknie na wystawie, ponieważ każdy wniósł do wspólnego dziedzictwa niepomijalne wartości. Dopiero na drodze uzupełniania się i dialogu geniusz górnośląski mógł się w pełni objawić.
Jego fascynacja folklorem była zaraźliwa i to dzięki niej kultura ludowa Górnego Śląska stała się przedmiotem ogólnopolskiej dumy oraz przekroczyła granice kraju. Tradycje, obyczaje i muzykę regionalną miał głęboko zapisaną w duszy.
No bo nigdy nie umrzecie, no więc nie ma szans, a poza tym zawsze pojedyncze osoby. Ale na tej tablicy jesteście uhonorowani. Przeczytać biogram. Możemy przejść do następnej sali, następną częścią grupy. Sala ludzi nauki. To jest cały część grupy, kozioł zainteresuje tą część, a tutaj będzie informacja o dobrowolnej literatura, to jest wyglądać tam. Z tych tu można w tej chwili pan dyrektor postaci. To jest sala sportu, jesteśmy w pani też, oczywiście. Nie trafiłem, może pan spróbuję. Jak się pojawi celownik. To żużel będzie. Jak się pojawi celownik, zapraszam. To jest pani zawodnik i tym lewa, prawa. Brawo. To wy się tu bawcie, a ja tutaj resztę. Świetny jest koszykówki. Zapraszam. Naprawdę krótki, 3-minutowy, dosadny taki. Prezydent miasta Katowic wielokrotnie, a po wojnie Śląskiej. Pierwsza kobieta.
Tutaj Państwo macie banknoty i monety ocalałe z katastrofy smoleńskiej.
Tutaj taka ciekawostka, że monumentalny obiekt został zaprojektowany przez Zygmunta Donos na Gestapo, w którym mieszkał. Muszał rzymski. Raz później przez komunistów. To zawsze Kościół katolicki. On był również naukowcem, był teologiem. Szanowni Państwo, jesteśmy autorem tych wszystkich naszych wideoartów. Morza, w której w koronie jest wieniec gwiazd 12 europejskiej niekoniecznie. Machę, o którym przed chwilą mówiłem, ksiądz, który na tym katedrze.
Był nie tylko księdzem, ale też sportowcem.
Szanowni Państwo, 3D i zalane zostało to betonem.
Czego Państwo życzycie Panteonowi?
Co najmniej 70 lat.